Cześć kochani, witam Was dzisiaj serdecznie. W dzisiejszym filmiku pokażę Wam dwie paletki marki Sleek. Wiem, że wiele osób już nagrało taki filmik. Ja go nagrywam właśnie teraz, ponieważ bardzo długo zastanawiałam się nad tym, czy kupić te palety, czy one są właśnie godne zakupu, godne polecenia i jakby o cenę nie chodzi, ponieważ te paletki są tanie, kosztują dwadzieścia siedem pięćdziesiąt, ja tyle zapłaciłam, kupiłam je przez Allegro. O, zanim kupiłam te paletki, to oglądałam właśnie bardzo dużo filmików, w których mówicie, że cienie się bardzo obsypują, paletki są jakby takie nietrwałe, ponieważ delikatne dotknięcie cienia pędzelkiem rozwala ten cień, rozsypuje. Ja takich rzeczy nie zauważyłam. Posiadam dwie paletki i moje palety sprawdzają się, są jak najbardziej ok. Wiadomo, że ciężko znaleźć cienie, które by się nie obsypywały. Obsypują się, ale nie tak mocno, jak myślałam. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć? Dotknięcie pędzelkiem bądź pacynką nic nie robi tym paletom. Ten cień pozostaje taki sam, jego konsystencja, struktura w ogóle się nie zmienia. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. A więc moje palety są dwie. Pierwsza paletka nazywa się Oh So Special i otrzymujecie ją w takim kartoniku. I drugą paletę, którą ja mam, jest to paletka Sunset, jest w takich kartonikach, czyli tak są opakowane obydwie paletki. Po otwarciu tego kartonika otrzymujecie taką ulotkę i w tej ulotce macie pokazane produkty, które jeszcze można dostać z marki Sleek. Pierwszą paletką, którą tu mam, czyli jest to paletka Oh So Special. Sama paletka wygląda tak. Jest to taka plastikowa paletka, z tyłu macie napisany kolor, jak się nazywa i numer koloru. Po otwarciu pokazuje Wam się naprawdę bardzo duże lusterko. Nie wiem, jak jest w innych paletach, ponieważ ja mam tylko dwie. W tej paletce Oh So Special jest tak dodany taki plastik, który po prostu opisuje kolory, jakie są, jak się kolory nazywają. Po wyciągnięciu tego plastika, plastiku, plastika macie paletkę. Paletka posiada dwanaście kolorów. Kolory są bardzo mocno napigmentowane, do tego macie pacynkę dwustronną. I zobaczcie, ja już korzystałam z tych kolorów i, i z nich yy, naprawdę one się nie ukruszyły, yy, nic się z nich naprawdę nie działo. Bardzo mocny pigment jest w tych kolorach, tak jak już mówiłam. I drugą paletkę, yy, którą Wam pokażę, jest to paletka Sunset.
Tak samo opakowana w, w taki plastik. Tutaj macie nazwę i kolor. I w tej paletce tak samo jest duże lusterko, ale tutaj już nie było tego plastiku z, z jakby z nazwą kolorów. Kolorki są takie, do tego oczywiście podwójna pacynka, pacynka już używana przeze mnie. E, może tutaj właśnie w te kolory będą wyglądały bardzo tak intensywnie, ale te tutaj u góry są takie bardziej spokojniejsze. E, czarny kolor w tych paletkach jest bardzo, bardzo mocny. E, Co najważniejsze, kolory te bardzo dobrze się blendują, bardzo dobrze można je rozetrzeć pędzelkiem, utrzymują się dobrze przez cały dzień. Ja używałam je e, tylko i wyłącznie na bazie Art Deco i spisują się w stu procentach. E, cena jednej paletki, tak jak już mówiłam, dwadzieścia siedem pięćdziesiąt. I co Wam jeszcze chcę pokazać? E, pokażę Wam e, może wielkość tych cieni, ponieważ kiedy odpalicie sobie Allegro i naciśniecie e, stronę z daną paletką, to te cienie naprawdę wydają się ogromne. Tak jak tutaj teraz w kamerce yy, niby są takie duże, ale ja Wam porównam te cienie z cieniami marki Inglot. Zobaczcie, jaka jest różnica. Macie Inglota, o, i macie yy, Sleeka. Także zobaczcie, o ile te cienie są mniejsze. Także nie kierujcie się tym, że te cienie będą naprawdę, naprawdę duże. One będą mniejsze, o wiele mniejsze niż, niż te, które proponuje nam Inglot. No ale tutaj macie dwanaście cieni, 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 cieni za dwadzieścia siedem pięćdziesiąt. Kupicie je naprawdę w bardzo różnych cenach, te paletki, od bodajże dwudziestu sześciu złotych do dwudziestu siedmiu pięćdziesiąt, dwudziestu ośmiu złotych. Jest nowa paletka, która nazywa się Me, Myself and I. Ją dostaniecie za trzydzieści trzy złote na Allegro. Ja nie wiem, mm, jakie jest pochodzenie tej paletki, czy ona tak naprawdę jest przywieziona z Wielkiej Brytanii, ale akurat te paletki, które ja mam dwie, te, które posiadam, one mają dobrą pigmentację, te cienie się nie kruszą, tak jak już mówiłam, także ich pochodzenie, tak mi się wydaje, jest, jest, nie wiem, mogę nazwać to oryginalne. No tak mi się wydaje, bo w, szczerze mówiąc, jeżeli byłaby to jakaś chińska podróbka, no to chyba jakość tych cieni nie byłaby taka dobra. Aha, jeżeli jesteście właśnie ciekawi, jakie są poszczególne kolory, zobaczyć sobie swatche tych cieni, zapraszam na mój blog smashboxbaby kropka blogspot kropka com. Pod tym filmikiem także napiszę Wam adres tej, tego stron-, tej strony tego bloga. Tam macie makijaże wykonane tą paletką, wszystkie swatche kolorów zrobiłam. Zdjęcia pochodzą, zrobio-, są zrobione przeze mnie, pochodzą z mojego aparatu, także zapraszam Was serdecznie, dziękuję Wam za oglądanie filmiku. No i zapraszam za niedługo na kolejny.